19 maja 1988 roku byłem w Buczkowicach u Stanisława Gębali. Właśnie zegar na kościelnej wieży wybił godzinę 12. Głos Rembrandta z książki, którą zamknąłem. Zostań w domu, mówił do młodego artysty, który chciał jechać w świat. Zostań w domu. Życia nie starczy na poznanie cudów, jakie się tam znajdują. Siedzę pod jabłonką. Na otwartym zeszycie drżą cienie gałęzi. Jabłonka przekwita. Płatki opadają na stolik, na trawę, na książki.
Świadek. Ty wiesz, że jestem, ale nie wchodź nagle do mego pokoju. Mogłabyś zobaczyć, jak milczę nad białą kartą. Czy można pisać o miłości, słysząc krzyki zamordowanych, pohańbionych? Czy można pisać o śmierci, patrząc na twarzyczki dzieci? Nie wchodź nagle do mego pokoju. Zobaczysz niemego i skrępowanego świadka miłości, którą zwycięża śmierć.
Przyszli, żeby zobaczyć poetę. Przyszli, żeby zobaczyć poetę i co zobaczyli? Zobaczyli człowieka siedzącego na krześle, który zakrył twarz, a po chwili powiedział: „Szkoda, że nie przyszliście do mnie przed 20 laty”. Wtedy jeden z młodzieńców odpowiedział: „Nie było nas jeszcze na świecie”. Przyglądałem się czterem twarzom odbitym w zamglonym lustrze mojego życia. Usłyszałem z bardzo daleka ich głosy czyste i mocne. „Nad czym pan teraz pracuje? Co pan robi?” Odpowiedziałem: „Nic nie robię. Robię nic”. Usłyszałem śmiech. Kiedy nic nie robię, jestem w środku. Widzę wyraźnie tych, co wybrali działanie. Widzę byle jakie działanie przed byle jakim myśleniem. Byle jaki Gustaw przemienia się w byle jakiego Konrada. Byle jaki felietonista w byle jakiego moralistę. Słyszę, jak byle kto mówi byle co do byle kogo. Byle jakość ogarnia masy i elity. Ale to dopiero początek.
Kto jest poetą? Poetą jest ten, który pisze wiersze i ten, który wierszy nie pisze. Poetą jest ten, który rzuca więzy i ten, który więzy sobie nakłada. Poetą jest ten, który wierzy i ten, który uwierzyć nie może. Poetą jest ten, który kłamał i ten, którego okłamano. Poetą jest ten, co ma usta i ten, który połyka prawdę. Ten, który upadł i ten, który się podnosi. Poetą jest ten, który odchodzi i ten, który odejść nie może.
Zadanie domowe. Zadanie domowe dla młodego poety. Nie opisuj Paryża, Lwowa i Krakowa. Opisz swoją twarz z pamięci, nie z lustra. W lustrze możesz pomylić prawdę z jej odbiciem. Nie opisuj anioła. Opisz człowieka, którego minąłeś wczoraj. Opisz swoją twarz i podziel się ze mną jej zmiennym wyrazem. Nie czytałem w poezji polskiej dobrego autoportretu.
W środku życia. Po końcu świata, po śmierci, znalazłem się w środku życia. Stwarzałem siebie, budowałem życie, ludzi, zwierzęta, krajobrazy. To jest stół, mówiłem. To jest stół. Na stole leży chleb, nóż. Nóż służy do krajania chleba. Chlebem karmią się ludzie. Człowieka trzeba kochać, uczyłem się w nocy, w dzień. Co trzeba kochać? Odpowiadałem, człowieka.